Tony śmieci zostawiła po sobie utylizująca odpady w Nowinach firma, która w tajemniczych okolicznościach przepadła. O to, kto odpowie za cały proceder, czy mieszkańcy mogą czuć się bezpieczni i co gmina może zrobić w tej sprawie, zapytaliśmy jej włodarza Stanisława Baryckiego. Jakie kroki gmina podjęła do tej pory w kierunku rozwiązania problemu składowiska śmieci na terenie gminy?
Ja tylko nawiążę do tytułu, że ekologiczna bomba. Nie ma żadnej ekologicznej bomby, to jest tylko bomba sensacji ogłoszona przez naszą lokalną gazetę. Natomiast to, co zostało tam potwierdzone przez kontrolę służb ścigania, czyli policję, grupa specjalistyczna nie wykazała żadnych zagrożeń dla środowiska, jak też i dokumentów, które mogły być pod, podstawą do naruszenia danych osobowych. To, co robiliśmy, my robimy od początku. Firma ta zaistniała w dwa tysiące szóstym roku. Młodzi, młodzi ludzie, młode małżeństwo, im się wydawało, że można na swojej własności robić wszystko, co się chce. Niestety to okazało się brutalna prawda, że naruszenie podstawowych przepisów dotyczących ekologii, dotyczących ochrony środowiska, no brutalnie potraktowało życie tych młodych ludzi. I od dwa tysiące siódmego roku już przestali, w ogóle nie płacili podatków. My, ja podjąłem decyzję administracyjną usunięcia tych odpadów z terenu tejże nieruchomości. Niestety do dzisiaj ta decyzja nie została wykonana, mimo naszych ponagleń. Powiadomiliśmy w odpowiednim czasie Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska, który kontroli środowiska, który skontrolował tą firmę jeden raz, później Państwowa Straż Pożarna, Komenda Wojewódzka, kolejna kontrola była przeprowadzona, wydane dyspozycje, zalecenia. No i oczywiście jeszcze kolejna kontrola Wojewódzkiego Inspektoratu Ochrony Środowiska w dwa tysiące trzynastym roku, jakby potwierdzająca, że w całym tym problemie nie ma zagrożenia skażenia środowiska. I w dalszym ciągu chciałem potwierdzić, że jest właściciel tej działki, a jeśli czasowo go nie ma, to jest ona w zarządzaniu czy w dyspozycji komornika, bo ten zakład poddany był likwidacji, kilkakrotnie były ogłaszane przetargi na sprzedaż tej nieruchomości. Niestety tej nieruchomości nikt nie kupi, jeśli ona jest zadłużona, z tego co wiem, ponad milion złotych. Natomiast wydaje mi się, że w tym, w tej sytuacji ktoś szuka przysłowiowego jelenia, aby tym jeleniem mógł być gmina, że my to wysprzątamy na koszt gminy, a koszt, jaki szacujemy, to jest taki minimalny, Około sześćdziesięciu, a może nawet i sto tysięcy złotych. My takich środków w budżecie nie posiadamy, a poza tym nie możemy zrobić komuś prezentów właścicielowi prywatnej nieruchomości, który to naruszył przepisy i teraz, że gmina ma to, to jakby tę szkodę naprawić.
Co gmina może zrobić teraz w tej sytuacji, żeby rozwiązać problem?
Występujemy do, do tej firmy, okazuje się, że, że ten właściciel gdzieś tam się funkcjonuje, jest, natomiast być może się uchyla, ukrywa się może gdzieś, żeby nie ponieść odpowiedzialności, natomiast my po konkretnej już informacji ze strony policji określimy, czy wystąpimy do, do prokuratora podjęcie działań, które, które czy jeśli będzie stwierdzimy, to są znamiona naruszenia prawa, jeśli chodzi o ochronę środowiska i czy relacji, powiedzmy, funkcjonowania firmy wbrew zasadom, jakim powinna się ona dostosować. To jest najlepsze nasze działania. Natomiast jeśli zaistnieje taka sytuacja, że ten obowiązek spadnie na nas, no to zobaczymy. W każdym razie słyszałem i wystąpiliśmy również do pana komornika, żeby nam podał szczegółową informację, jaki jest stan prawny na dzisiaj tej firmy, czy ona będzie polegała kolejnemu procesowi wystawienia na licytacji na sprzedaż, bo wiemy nieoficjalnie, że jeden z wierzycieli z taką inicjatywą do komornika wystąpi. Sam stwierdzam i niedawno to nawet jeszcze przed tym artykułem podałem informację na stronie internetowej, że jest to ta część gminy jest taką plamą na naszym dobrym imieniu, jeśli chodzi o działalność ekologiczną, bo mamy tu bardzo duże osiągnięcia w tym zakresie. Przecież gmina staje się przykładem z właśnie przywracania naturalnych warunków po okresie funkcjonowania tak zwanego Białego Zagłębia. Natomiast tutaj z problemem na pewno się pora- sobie poradzimy, ale nie jest to prosty problem. Gdyby był łatwy, to już byśmy go dawno załatwili.
O kolejnych etapach tej sprawy będziemy informować na bieżąco.